Czym są wąskie gardła w procesach i firmach? Są to obszary, które spowalniają bieżące właśnie zadania, które wykonujemy, czy procesy, które są realizowane. Jakiś czas temu to ja byłem wąskim gardłem w jednym procesie w naszej organizacji, ponieważ przeze mnie musiały przechodzić wszystkie rzeczy związane z wystawianiem faktur. Aktualnie rozpisałem sobie to i zautomatyzowałem ten proces, dzięki czemu współpracownicy są w stanie wystawiać proformy czy faktury na podstawie właśnie tych proform już bez mojej ingerencji czy bez ręcznego wpisywania tych danych, w naszym przypadku w systemie fakturownia, do tego, aby później nam taką fakturę czy proformę wysłać do klienta. Więc ja byłem wąskim gardłem, czyli takim punktem, gdzie ta praca na mnie się zatrzymywała, kumulowała, powodowała to, że nie może iść dalej, dopóki ja nie zareaguję. Obecnie ten problem już rozwiązaliśmy. Jeżeli chodzi o rozwiązanie właśnie obszaru wąskich gardeł w firmach, to polecam najpierw zacząć od zmapowania sobie tego procesu, który realizujemy, gdzie widzimy, że są jakieś przestoje czy opóźnienia i na tej podstawie jesteśmy w prosty sposób określić, kto ma jakie odpowiedzialności, przez co jakie czynności, zadania czy dane przechodzą i właśnie gdzie są wąskie gardła w tych wszystkich procesach.